Muzyczkę słychać. Moje najciekawsze wspomnienie związane z biblioteką. Ja mam bardzo dużo wspomnień związanych z biblioteką, ponieważ się w bibliotece trochę wychowałem. Chodziłem do szkoły podstawowej Głębokiej, w której dyrektorką była moja mama i często na nią czekałem, aż ona skończy pracę i zawiezie mnie do domu. I czekałem na nią z reguły w bibliotece, gdzie była przemiła bibliotekarka, pani Danusia Nachtygal, którą teraz bardzo serdecznie pozdrawiam. I ja w tej bibliotece po prostu siedziałem i czytałem pudy książek, aczkolwiek najciekawszą książką, która wtedy bardzo mnie interesowała i którą przeczytałem chyba 4 razy w ogóle łącznie, to była Kronika XX wieku. Nie wiem, czy pamiętacie taką książkę, taki duży album wydany z różnymi faktami ciekawymi. Tak miałem 9-10 lat, to była chyba moja ulubiona książka, Kronika XX wieku. I to jest moje wspomnienie najciekawsze związane z biblioteką. Siedzenie, słuchanie radia i czytanie w kółko ciekawostek z tej Kroniki XX wieku. I pytanie jeszcze było, jaką książkę chciałbym przeczytać. Ja bardzo chciałbym w końcu przeczytać W poszukiwaniu straconego czasu Prousta, bo jeszcze jakby nie wygospodarowałem na to tyle czasu i tyle życia, a coraz bardziej czuję, że już trochę, że tak powiem, lata lecą. Ja się robię coraz bardziej refleksyjny, coraz bardziej dorosły, nawet może trochę stary już się robię, więc to jest taka lektura, którą powinienem chyba szybko już nadrobić.